Cześć, tutaj Olek aka vuzzey i dzisiaj jestem lekko zdenerwowany i nie wiem, zacznijmy od tego, że mam po raz pierwszy dla was gameplay z Medal of Honor 2010. Nie mam tej gry dzięki Grim Demonowi, czyli mojemu widzowi, a zarazem znajomemu. Byłem w stanie to nagrać, pożyczył mi on swojego Steama. Wielkie podziękowania dla niego na początek i trochę zmniejszył mi psychikę tym pożyczaniem, bo wow, nie sądziłem, że ludzie potrafią tak kampić. Ja, jak słyszałem opinie wszelkie o tym, że na MoH 2010 to się tak źle dzieje na PC-cie, to nie wierzyłem, bo mam tą grę na konsolę i na konsoli szczerze idzie mi 100 razy lepiej, mimo że nie ogarniam sterowania, bo tam kamperzy konsolowi na tych triggerach, znaczy nie triggerach, tylko na tych stickach, oni nie potrafią tak szybko przycelować jak ci PC-towi kamperzy, więc to kurestwo jest naprawdę straszne. Ciągle latałem, zmieniałem serwery, ostatecznie ubiłem ten gameplay. Nie jest taki tragiczny, ale wiem, że gdyby nie kamperzy, mógłby być lepszy. Zobaczycie tutaj kilka sytuacji, w których to właśnie taki menel kilka razy mnie zabił. Ale dobra, słuchajcie, dzisiaj Medal of Honor Warfighter. Ja posiadam już w tym momencie takie fajne pudełeczko. Metalowe pudełeczko. Za 30 zł zakupiłem sobie preorder Medal of Honor Warfighter. Nie wiem, co oni wymyślili w tym momencie z tym preorderem, bo w dniu premiery mam udać się do sklepu. Mam tutaj taką naklejeczkę ładną z tego pudełka. Kupując zamówienie przedpremierowe, otrzymujesz unikalne pudełko na grę Medal of Honor Warfighter oraz kod do odblokowania postaci zwiadowcy Delta Force do platformy PC, DVD, PlayStation 3 lub Xbox 360. Do odblokowania postaci zwiadowcy Delta Force wymagany jest dostęp do internetu, bla bla bla. Cena gry Medal of Honor Warfighter edycja limitowana zostanie pomniejszona o wartość zamówienia przedpremierowego, czyli muszę pokazać im dowód zakupu, innymi słowy paragon, no i dadzą mi o 3 dychy, za 3 dychy taniej już właściwą grę. Nie wiem, co to jest za pomysł na preorder, nie wiem, chyba nie najgłupszy. Mam nadzieję tylko, że dostanę też dzięki temu beta key do BFA 4, bo bez tego w zasadzie tylko po to zamawiam preorder, ale to pudełko tak by the way jest całkiem ładne. I ja teraz mam takie, nie wiem, nadzieję co do Warfightera i Black Opsa 2, bo te gry za niedługo wychodzą. Ja wierzę, a raczej liczę w to, że kamperzy będą tam unicestwieni kompletnie. Na chwilę obecną, nie wiem, nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś kontrowersyjnie, ale mam ochotę przymknąć się na YouTubie na jakiś czas, ale nie ze względu na to, że coś tam mam mniej wyświetleń czy coś, chociaż i tak te wyświetlenia nie zawsze pokrywają się z oczekiwanymi przeze mnie wynikami, bo trochę ostatnio martwych subów nie wiadomo skąd posiadam i to mnie martwi jak cholera, bo widzę kanały, które wkładają o wiele mniej pracy w to, co robią. Nieważne, zresztą nieważne, nie będę tutaj znowu ujadał o to, że kto ile pracy w to wkłada, w każdym razie I tak to, co teraz mówię, nie trafiłoby do tych osób, które nie oglądają, no z wiadomych przyczyn. Jeżeli wy to oglądacie w tym momencie... O, widzieliście tego kampera, by the way? Rozszarpać to mało. Dobra. I nie wiem, albo w najbliższym czasie będę myślał o przestawieniu się na konsolę, bo na PC-cie to już kamperstwo zeżarło kompletnie tę grę. Nie tylko tą, nie tylko mówię tu o Medal of Honor Warfighter, ale także o Black Opsie 1, o poprzednich częściach Call of Duty. Na razie tylko Battlefield 3 wydaje mi się być taką grą, taką... Wiecie, o co mi chodzi, po prostu w której wchodzę i wiem, co gram, a nie coś takiego, że nie wiadomo skąd obrywam, bo jest tylu kamperów, że się nie mieści w czopie. Czopie? Nieważne. Wracamy do Warfightera. Dziwny, dziwny pomysł na edycję limitowaną, a raczej preorder. Będę też zamawiał preorder Black Opsa 2. Póki co no na PC, ale zobaczymy, możliwe, że to się zmieni w najbliższym czasie, bo naprawdę psychikę mam ograniczoną. Ja jestem dosyć twardym człowiekiem, że mi można... Dużo się może wydarzyć, zanim ja się złamę psychicznie, ale powiem szczerze, że to, co się dzieje w grach w tym momencie, momentami mnie przerasta. I to mówię to kompletnie serio. Tutaj znowuż... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja się schowałem za tą ścianą, w jakiś dziwny sposób mnie zabili. Nie będę tutaj komentował tego, co się dzieje na MoH 2010, bo no ta gra już w tym momencie moim zdaniem rzeczywiście jest niegrywalna. Tym bardziej, że pistolety tutaj są mocniejsze od broni głównych. Jak wziąłem pistolet, to ta M16 naprawdę ginęła przy tym. Wystarczy wyładować kilka szybkich pocisków w klatę przeciwnika i nawet jeżeli miał coś dobrego, jeszcze te RPG, oj, drażnią mnie te RPG. Dostałem nimi kilka razy. Tutaj też nie wiem, co się stało. Według gry Airstrike został wezwany gdzie indziej. Według reali było też gdzie indziej. Nie wiem, gra to jest patologia straszna moim zdaniem. Może dlatego jej nie posiadam. Jeszcze raz podziękowania dla Grim Demona, by the way. No wiecie, o co chodzi. Jestem mu za to wdzięczny. Bo chociaż teraz mam świadomość, że dobrze zrobiłem, że nie kupiłem tego MoHa 2010. Ale obawiam się, że jeżeli tak samo będzie w następnych częściach gier, no to już wiecie, o co chodzi. Będę musiał się albo pożegnać z PC-tem, albo w ogóle z grami, bo to, słuchajcie, gry mają przynosić przyjemność, a nie denerwować. A na razie to się kończy w jeden właśnie określony sposób, że ja, mimo że chcę dobrze, mimo że potrafię dobrze, to człowiek, który po prostu siedzi w rogu przez całą rundę, ma może niekoniecznie więcej zabić ode mnie, ale statystyki ma lepsze, jeżeli chodzi tam o jakieś KD ratio. Tutaj też widzicie, Boże, jaki on jest biedny, kolejny śmieć, który nie ma klawiatury. Jeżeli ktoś z was chciałby ze mną zagrać, wiecie, jak to zrobić, ale jeżeli będziecie kampić, ja nie będę, że tak powiem, Nie będę przebierał w słowach, bo to jest największe kurestwo, jakie moim zdaniem jest we wszystkich grach i to już nawet w tym momencie te MP7 to można na to przymknąć oko, to co się dzieje w MW3, ale troszkę odbiegłem od tematu. Trochę nawet można przymknąć oko na te lamerskie bronie, te wszystkie nubowskie, bo to teoretycznie są błędy twórców gry, tego w ogóle nie powinno być w grze. A jest, bo oni zapomnieli, bo oni prawda? Ale gdyby na przykład tych MP7 nie było, to tylko kamperzy by zostali z tych kurewskich rzeczy. Fakt, są też kamperzy z MP7-kami, a to już jest takie wybitne kurestwo. Ale myślę, czy jeszcze nie powiedzieć kilka słów więcej na temat tego kamperstwa, bo to jest jakaś chyba wada psychiczna. Nieważne, gameplay w tym momencie już się kończy, tutaj statystyki były 30-7, chciałem utrzymać 30-6, żeby było już to KD ratio 5-0 czy coś w ten deseń. Ogólnie, żeby to się łatwiej, ładniej na poziomie utrzymało, no niestety nie udało się, widzieliście czemu. Dziękuję wam za oglądanie, pozostawcie po sobie jakieś komentarze, nie wiem jakie, ale dajcie coś od siebie znać. See ya.